Świątynia to jest też wotum narodu polskiego na dwa tysiące lat chrześcijaństwa. Przecież niedawno obchodziliśmy dwutysięczny rok, rok jubileuszowy chrześcijaństwa. Błogosławiony obecnie Jan Paweł drugi nas do tego roku przygotowywał jubileuszowego. Pamiętamy przecież, ile było tych przygotowań, ile było przeżyć z tym związanych. Dlatego ta świątynia jest właśnie takim wotum narodu polskiego na jubileusz roku, na jubileuszowy dwutysięczny rok chrześcijaństwa. Tutaj przybywa bardzo wiele pielgrzymów do Licheńskiego Sanktuarium. Około półtora miliona pielgrzymów przybywa rocznie. Odbywają się różne zjazdy, różne rekolekcje, różne spotkania, a przede wszystkim, moi kochani, najwięcej, bo niektórzy pytają was o te cuda, prawda, najczęściej jak przybywają pielgrzymi, proszę księdza, pytają, jakie to są te cuda, które się dokonują tutaj w Licheńskim Sanktuarium. Ksiądz Eugeniusz Makulski, kiedy tutaj przybył do sanktuarium, zaprowadził taką księgę łask. Ja niedawno oglądałem tę księgę, którą prowadził od sześćdziesiątego piątego roku i tam w tej księdze, już dwa tomy jest tej księgi, jest wpisanych ponad dwa tysiące świadectw ludzi, którzy doznali łask za przyczyną Matki Bożej Licheńskiej. Zarówno uzdrowień, uzdrowienia fizyczne, ale też również i uzdrowienia duchowe. Moi kochani, najwięcej cudów dla mnie jako kapłana tutaj posługującego dokonuje się to, naprawdę powiem szczerze, w tych licheńskich konfesjonałach. Kiedy my tutaj posługujemy, chociażby ostatnio.